Partnerem merytorycznym tegorocznej konferencji Bezpieczne Opakowanie jest sieć badawcza Łukasiewicz, Łódzki Instytut Technologiczny. Drugiego dnia konferencji w trakcie wizyty studyjnej nasi goście poznają ofertę sieci dla producentów opakowań. Ja spotykam się z panią Beatą Górską, liderką grupy badawczej COBRO. Dzień dobry pani Beato. Co ciekawego przygotowaliście Państwo dla gości konferencji Bezpieczne Opakowanie?
Podczas wizyty studyjnej w naszym instytucie uczestnicy konferencji Bezpieczne Opakowanie będą mieli okazję zapoznać się z szeroką gamą i ofertą badawczą, ale też prototypowania zaawansowanych technologii. Przeprowadzimy uczestników poprzez wszystkie procesy, które tyczą, dotyczą tak naprawdę od ekoprojektowania opakowań poprzez um, wszystkie badania, które muszą te opakowania spełnić pod kątem różnych normatywnych dokumentów czy też rozporządzeń. Potem przejdziemy do laboratorium opakowań transportowych, gdzie pokażemy, jak badamy opakowania przeznaczone do transportu, między innymi do transportu opakowań niebezpiecznych. Potem przejdziemy do unikatowej tak naprawdę części naszego instytutu, do laboratorium biodegradacji, gdzie będziemy mogli zapoznać się też z badaniami dotyczącymi biodegradacji, kompostowalności. Ostatnim elementem i punktem naszej wycieczki będzie laboratorium, w którym będziemy mogli zapoznać uczestników konferencji i uczestników wizyty studyjnej z przydatnością do recyklingu, czyli jak ten proces się odbywa, co tak naprawdę trzeba zrobić od początku, od koncepcji powstania opakowania, ekoprojektowania i to, co później się dzieje po, już po um, utylizacji opakowania poprzez recykling, tak, czyli materiałowy.
Na dzisiejszym rynku opakowanie, które nie jest bezpieczne, nie ma de facto racji bytu. Proszę mi powiedzieć, jakiego typu badania przeprowadzacie w tym kierunku jako firma, która tak naprawdę na co dzień konfrontuje obietnice producentów z tym, czy te opakowania ich są naprawdę bezpieczne, czy też nie.
Bezpieczeństwo opakowań możemy rozpatrywać w wielu płaszczyznach. Po pierwsze, prowadzimy badania, które są odpowiedzią na rozporządzenie. Firmy produkujące oraz importujące opakowania muszą dokonać oceny substancji chemicznych, które są użyte do produkcji opakowań, tak aby upewnić się, czy nie stwarzają zagrożenia dla zdrowia ludzkiego lub też środowiska. Ważnym aspektem, który jest w kontekście opakowań farmaceutycznych lub też ogólnie wszystkich, które wymagają zabezpieczenia przed niepożądanym otwarciem przez dziecko, takie badania też prowadzimy z udziałem dzieci oraz osób starszych. Kolejnym niszowym badaniem, które wykonujemy i w tym się specjalizujemy, to badania biodegradowalności i kompostowalności. Jest to odpowiedź na zapotrzebowanie rynku w kontekście szeroko rozumianych biotworzyw.
W wyniku pozytywnego badania na biodegradację czy też kompostowalność możemy uzyskać certyfikat kompostowalny, biodegradowalny.
Czy w swojej ofercie posiadacie rozwiązania lub usługi, które są wyjątkowe na rynku?
Tak, jak najbardziej. Możemy pochwalić się wyjątkową ofertą badań, między innymi badań opakowań transportowych, które są to zarówno opakowania transportowe, jak i pojemniki do przewozu substancji niebezpiecznych. Wykonujemy badania na znak U N oraz badania na podstawie umów międzynarodowych, w tym A D R, A D N, I R I T oraz wiele, wiele innych. Nasza działalność unikatowa to, tak jak wspomniano już wcześniej, biodegradacja we wszystkich środowiskach wodnych, kompostowych i glebowych oraz kompostowanie w warunkach przemysłowych i przydomowych. Za pewnego rodzaju unikatowość możemy także uznać badania B plus R, które są często ofertą szytą na miarę firm współpracujących z nami. Działania te odznaczają się unikatowością i innowacyjnością. Dzięki temu bardzo często opracowujemy technologie, które są patentowane.